Siema ekipa. Dzisiaj mamy piątek trzynastego, eee, więc kojarzy się to tylko z pechem. Więc opowiem wam jedną historyjkę z, z moich historyjek truckerskich. Pewien kolega, którego imienia nie wymienię, <clears throat> młodszy ode mnie, zadzwonił do mnie po następną poradę życiową, która mu była potrzebna. <laughs> Dla jednych może to być śmieszne, dla, dla niego na pewno nie było. E, a więc tak, e, dzwoni i mówię, że słuchaj, no chciałby sobie pobzykać, nie? A wolny kawaler, no to co tam, to może robić co chce. Mówię, no ale, no dobra, no to ja ci w tym nie pomogę, ja jestem żonaty, mam dziecko i nic z tych rzeczy. A mówi, nie, nie o to chodzi. Dziewczynę mam. Aha, no to jaki problem tam w tym, nie? Przecież działaj. Czy nie wiesz, jak się za to zabrać? <laughs> Nie, no mówi, że wie, nie? Ja mówię, no to dobra, no to w czym problem? No i mówi, że po prostu jest uczulony na lateks. O kurczę, mówię. Uczulony na lateks? No to no faktycznie prezerwatywa odpada, nie? A to ma być dziewczyna taka, wiecie, na jeden strzał. Hmm. Pierwsze, co mi się skojarzyło, to woreczek foliowy, nie? No ale to szeleści. Dla chłopaka jeszcze tam pół biedy, ale dziewczynie by to strasznie przeszkadzało. Głupie może, no ale no, logiczne, no jak tu pomóc, nie? Co tu wymyślić? Jak gumy nie można zastosować? Mówię do niego, ty byłeś kiedyś w Sosnowcu? No nie. A, to nie znasz tego sposobu. Słuchaj, musisz iść do sklepu jakiegoś tam większego, spożywczego, marketu, hipermarketu, idź na dział mięsny i kup sobie jelito. On się śmieje, mówi, jak jelito? No normalnie, jelito. Jak masz normalnego ptaka, to weź sobie tam yy, świńskie jelito. No możesz kupić na metry, nie? Kup sobie tak, taki kawałek i gitara, nie? Mówi, po co mi taki kawałek? Nie wiem, no kup taki kawałek, mniej więcej czterdzieści centymetrów i coś z tego zrobi się. Dobra, poszedł, kupił wszystko tego, dzwoni do mnie, mówi, mam.
No to super, kolega ode mnie jechał. No i wziął to jelito, mówię, albo to w takiej mazi było, czy w czymś. Mówię, weź to, zagotuj wodę, letnia woda, wyparz, umyj elegancko, trzeba zdezynfekować, odkazić, żeby to można było użytkować. Na jednym końcu zrób trzy supełki, utnij sobie na odpowiednią długość, jaką potrzebujesz. No i potrzebujesz gumkę do włosów albo gumkę taką reparaturkę, żebyś, jak już założysz, żebyś miał czym zacisnąć na końcu. I elegancko. Super, ucieszył się chłopak. Ucieszył się chłopak. Znowu mu pomogłem. Eee, no i jest już na tej imprezie z tą dziewczyną. No, pisze, że już jest w łazience, już się przygotowuje. Na razie. No dobra, napisałem mu powodzenia. Stosunkowo dobrze spędzonej nocy. Za jakieś pół godziny pisze. Ja w trasie akurat byłem, więc mogłem z nim pokomentować. Mówi, Mario, problem. Nagrywam mu się, jaki problem? Z czym masz tam problem? On mówi, przy wytrysku spadło mu to wszystko. Ech. Jak można popełnić taką gafę? A on tymi supełkami miał dać na zewnątrz, dał do środka. I to było tak szczelnie, że przy wytrysku takie się wytworzyło ciśnienie, że mu to zrzuciło to, tego flaka z flaka. Pech to pech, nie? Zapomniał założyć na pewno tej gumki. I co tu teraz zrobić? No i nagrywa mu się, słuchaj, jak dziewczyna przyśnie, zajdzie się od tyłu i będzie kawałek flaka wystawać. No go delikatnie wyciągniesz, wyciągniesz i gitara po sprawie. Ła, super, dał mi lajka, poszedł. Sprawa załatwiona, jakoś pomogłem, nie? Za piętnaście minut znowu mi pisze z łazienki. Mówi, ty, zrobiłem tak, jak mi mówisz. Wystawało kawałek flaka. Ciągnął, ciągnął, ciągnął. Ja mówię, i co? I on pisze, wyciągnąłem jej hemoroida. <laughs> Uważajcie, co robicie i słuchajcie, co się do was mówi. To na razie, tyle w temacie. Ciao!